No cześć, witam wszystkich w odcinku, w którym zdobędę 700 tysięcy monet na jednym odcinku, 5 minut około. Ja już jestem po nagraniu tego odcinka, także wiem, ile dokładnie tego dostanę. To będzie timelapse ze sprzedawaniem wszystkiego. No także wam nie pokażę, ile mam w skrzynce, ale będziecie wszystko widzieć na tym timelapsie, tam będzie pokazane, ile miałem tych przedmiotów w skrzyni. No całkiem sporo tego było. Szybko się to zbiera. Jeśli chcecie, abym wam pokazał sposób, jak szybko zbierać surowce i jak najszybciej zdobyć monety, i jak najszybciej zarabiać na serwerze, przynajmniej sposób, z którego ja korzystam, i to jest całkiem szybkie zarabianie, bo dopiero co ostatnio milion monet wbiłem i już mam teraz prawie 2 miliony, pokażę wam na tabie. Popatrzcie, no, 1 700 000 mam. Także co, 50 łapek pod tym filmem, wiem dosyć dużo i dawno żaden odcinek tyle nie uzyskał, ale no, pokażę wam, jak szybko zarabiać i jak najlepiej zarabiać monety, przynajmniej jeden z lepszych sposobów. I tak, dlaczego zdecydowałem się na nagranie tego odcinka i dlaczego zdecydowałem się na zdobycie tak wielu itemów za jednym razem? A dlatego, że poprzedni odcinek dobił naprawdę kosmiczne zasięgi, jak na tą serię, i żadne odcinki z tej serii nie dobijały takich zasięgów, więc całkiem spoko zasięgi wbił poprzedni odcinek. Na obecną chwilę chyba 41 łapek, 500 czy tam 600 wyświetleń, watch time też naprawdę przerósł wszystkie moje oczekiwania, także robię ten odcinek 700 tysięcy monet w 5 minut. Czyli no można powiedzieć, że grubszy odcinek niż ten ostatni, czyli co wbiłem milion monet, a teraz 700 tysięcy w 5 minut. Zapraszam do oglądania, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcja, by nie ominęły was żadne filmy, bo no coraz lepiej, coraz więcej się dzieje na Thunder Island i no za niedługo znowu będzie więcej live'ów, bo zrobiłem sobie lekką przerwę, to był u mnie dźwięk z Discorda, także widzimy się już na timelapsie.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the Part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.